Cześć! Równa powierzchnia lukru. Właśnie tym się dzisiaj zajmę. Jestem Beata Młynarczak, prowadzę Słodki Decor i witam Cię na moim kanale. Dzisiaj poruszę temat równej powierzchni lukru. Jak ją wylać, a w zasadzie od czego zacząć. Jeśli jesteś całkowicie początkującą osobą, najlepszym sposobem jest zacząć od przygotowania konturu. Kontur jest to nitka lukru, którą kładziemy na obwód pierniczka, w zależności jaką powierzchnię chcemy wylać. Gęstość lukru do tego konturu musi być bardziej gęsta niż gęstość, którą będziemy wylewać ciasteczko. Dlaczego? Dlatego, aby zatrzymała lukier i spowodowała, że ten rzadszy lukier, którym będziemy wylewać, nie rozleje nam się poza ciastko. Można by powiedzieć, że kontur to jest tak zwana tama bezpieczeństwa, która chroni nasz lukier przed rozlaniem. Jak już mamy wylany kontur, to śmiało możemy przejść do wylewania lukru. I są takie dwie opcje. Jeżeli nie lubisz, żeby ten kontur był widoczny, to dobrze jest lukrować od razu, czyli robimy kontur i od razu zaczynamy wylewać równą powierzchnię. Pozwoli to na to, że lukier, ten rzadszy, którym wylewamy, scali się razem z konturem i będzie to taka jednolita powierzchnia. Natomiast jeżeli nie przeszkadza Ci, że kontur może być widoczny, to spokojnie możesz sobie najpierw zrobić kontur na wszystkich ciasteczkach, które potrzebujesz, a potem dopiero przejść do wylewania równej powierzchni. Ja osobiście nie przepadam za konturem, więc lubię wylewać taki lukier od razu, zaraz po przygotowaniu. Na równą powierzchnię lukru ma wpływ kilka czynników, między innymi to, w jaki sposób wylewamy ten lukier. Jeżeli już zauważyłaś na filmie, wylewam ten lukier powoli, krok po kroku, jeden odstęp od drugiego. Nie robię jakichś zygzaków, nie robię jakichś różnych linii. Staram się, żeby wszystkie pociągnięcia lukru były obok siebie. Po pierwsze dlatego, że powierzchnia ładnie mi się rozkłada, ale drugim czynnikiem, który jest tutaj ważny, to nie wtłaczam też tego powietrza, które później pojawi się jako pęcherzyki powietrza i może tą powierzchnię mi trochę zepsuć. Jeśli zrobisz idealną gęstość do wylewania, to w zasadzie nie musisz nic robić. Lukier samoczynnie się rozleje. Wystarczy, że na koniec delikatnie potrząśniesz ciasteczkiem, poruszasz albo użyjesz szpikulca, aby go wygładzić. Taką idealną gęstość pokazuję w swoich kursach, do których oczywiście Cię zapraszam. Są to kursy dla osób takich początkujących, a także dla osób zaawansowanych.
Równa powierzchnia lukru to jest taka podstawa podstaw w lukrowaniu, bo w zasadzie tworząc każdą inną dekorację, jeżeli prawidłowo przygotujesz powierzchnię, to później jest Ci zdecydowanie łatwiej, ale także bardzo estetycznie ten pierniczek wygląda. Czy odczarowałam Ci trochę równą powierzchnię? Jeśli tak i chcesz więcej, to zapraszam na moją stronę, a także do grupy LukroManiaki.